Tak jak dobry garncarz, znam swoje rzemiosło. Ja też chcę wyjść z bagna, już o tym gadał Okson. Z jednej strony dość nieśmiało, a z drugiej dość mocno. Wielu by nie chciało, bym wyszedł na prostą. Wiele się będzie działo, nim dotrę do mety. Usta mam jak działo, kruszą mur tandety, a tej wiele w koło się potknę o nią chyba. Nie po to chroni mózg czoło, by go nie używać. Nie po to masz wolę wolną, żeby wszystkich słuchać. Za złoto mi sprzedasz wolność, zwykła z ciebie suka. Uważaj na pułapki wokół, pod nogi wciąż lukaj. Nie zważaj na gadki w toku, swej drogi poszukaj. To sztuka i nie każdemu to wychodzi, wiem to, ty z buta. Musisz wejść tutaj, nie pieścić się z treścią, inaczej cię tu zeżrą. I to tak na śniadanie, zaznaczę, mnie nie wezmą tu na drugie danie. Podróże bywają ciężkie, trzeba iść przez bagna. W tym teście jedno jest piękne, że wychodzi prawda. Podróże bywają ciężkie, czasem złudna trasa. W mieście w uszach dźwiękiem, odpoczywam w lasach. Podróże bywają ciężkie, trzeba iść przez bagna. W tym teście jedno jest piękne, że wychodzi prawda. Podróże bywają ciężkie, czasem złudna trasa. W mieście w uszach dźwiękiem, odpoczywam w lasach. Się czuję tak jak Frodo, też muszę przejść przez Mordor. W mej głowie natłok myśli, jest tu nas guli hordą. Lecz nie byłbym tu sobą, gdybym nie przyszedł z formą, w mym słowie brak zawiści i to jest dla mnie normą. Podróże czasem kształcą, a czasem dość niechętnie, już gładko wchodzi w masło, lecz nieco częściej w serce duże szanse na wariactwo. To nie jest mi na rękę, cóż wcale nie tak łatwo jest tu kroczyć pewnie, kłamstwo dziś na topie. Sorry, taka prawda, Żankot słabiej kopie niż ten bit od BapLab, banknot dalej chłopie, z wielu robi błazna, znam kod na utopię. Potopie się sprawdza, trajektorię sprawdzam, wyznaczona droga, dość tak sensem paplam, tak jak paplał Joda, po Wiktorię przez sztorm se płynę jak piroga, to coś jakbym zewsząd otoczony był przez wroga. Podróże bywają ciężkie, trzeba iść przez bagna, w tym teście jedno jest piękne, że wychodzi prawda. Podróże bywają ciężkie, czasem złudna trasa, w mieście w uszach z dźwiękiem, odpoczywam w lasach. Podróże bywają ciężkie, trzeba iść przez bagna, w tym teście jedno jest piękne, że wychodzi prawda. Podróże bywają ciężkie, czasem złudna trasa, w mieście w uszach z dźwiękiem, odpoczywam w lasach.